Cześć, ja jestem Ola, a Wy oglądacie kanał Dwoje na Szlaku.
A ja Marcin. A dzisiaj witamy się z Wami z Austrii. Jesteśmy w górach Rax i w dzisiejszym filmie
Przejdziemy stosunkowo łatwą, ale dosyć długą Via Ferratą z bogatą historią.
zdobędziemy szczyt, na którym znajduje się specjalny krzyż.
A ze szczytu zejdziemy tajemniczą drogą drwali.
No to lecimy!
Wędrówkę rozpoczynamy drogą szutrową i idziemy szlakiem żółtym, a szlak wygląda tak. O, dosłownie po kawałku drogi szutrowej wchodzimy w las. Tak jak widzicie, Marcin idzie i dalej jest to szlak żółty. Na tym rozejściu za mną szlak zmienia nam się na zielony. Doszliśmy do kolejnego rozejścia i tutaj zmieniamy szlak na czerwony.
A żeby, kochani, nie było, że tylko Ola pokazuje, to ja też pokażę. Tu jest, tędy będziemy sobie wracali. A teraz idziemy dalej szlakiem czerwonym. Do tej pory mieliśmy dosyć łagodne, takie, no dosyć przyjemne podejście żmudne przez las. Teraz już nam się troszeczkę pokazała ściana, widzieliśmy, po której będziemy się wspinali i zaczęło się już takie chyba ostateczne wspinanie pod Via Ferratę i jest dosyć, dosyć stromo.
Żeby dojść do Via Ferraty, przechodzimy przez rumowisko skalne. Skończyło się żmudne podejście przez las i teraz zobaczcie, zaczynamy wspinaczkę. Ale nie jest to jeszcze Via Ferrata.
Doszliśmy do Via Ferraty. Jesteśmy ubrani w uprząż, kaski i ruszamy dalej. Ta ferrata jest jedną z najstarszych tutaj w górach Rax.
I should let go. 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 I should let go.
Ściana, którą idziemy, była nazywana ścianą duchów, które miały ściągać na turystów burze. Spójrzcie, jakie imponujące ma fragmenty.
I should let go. I should let go.
I tak, kochani, okazało się, że na tej Via Ferracie miejsc zabezpieczonych linami nie było aż tak dużo. Jednakże, kochani, samą ścianą duchów idzie się bardzo długo, no i jest niebezpiecznie.
Dotarliśmy na szczyt PrainerWand, 1783 metry nad poziomem morza.
Czyli dotarliśmy, tak jak już wcześniej wspominałem, do specjalnego krzyża. A czemu on jest specjalny?
A dlatego, że najpierw został poświęcony przez dwóch mnichów, potem przez starego uzdrowiciela, a legenda głosi, że jeżeli dotknie się lewą ręką podstawy krzyża, to przynosi to szczęście na cały następny rok. Doszliśmy do rozejścia i teraz będziemy się kierować na drogę drwali. A tutaj stoi już reklama piwa, które można wypić w schronisku poniżej. A tutaj mamy ostre cięcie zakrętu i idziemy na drogę drwali.
A tutaj, kochani, przy zejściu trzeba zejść takim rumowiskiem skalnym. Tak prowadzi szlak. No i trzeba mocno uważać, no bo jest po prostu sypko i można łatwo zjechać. Tak jak widzicie, Ola się męczy troszkę z tym. O.
Zeszliśmy z drogi drwali, która się okazała, słuchajcie, osuwiskiem skalnym. No ja oczywiście spękałam trochę, nawet bardziej <laughs> niż trochę, ale Marcin elegancko szlak wytyczył i zeszliśmy bezpiecznie z tej drogi. No i wyobraźcie sobie, że tą drogą kiedyś drwale spuszczali drzewo do doliny. Także no szacun. <laughs> Wróciliśmy do miejsca, przy którym Marcin mówił, że tędy wrócimy. A ja z tego miejsca chciałam Was zaprosić do postawienia nam wirtualnej kawki. Kod QR znajdziecie w dole ekranu, a link w opisie filmu.
I tak, słuchajcie, tak jak Ola już wspominała, droga drwali, którą schodziliśmy, okazała się osuwiskiem skalnym. Ale słuchajcie, było naprawdę bardzo niebezpiecznie. Musieliśmy troszeczkę ominąć szlak, bo szlak był zasypany kamieniami i było bardzo sypko. Musieliśmy troszkę przejść obok. Także, no, słuchajcie, z dziećmi raczej nie polecamy tej trasy.
Tradycyjnie z naszej wędrówki mamy dla Was dwa magnesy do rozdania. Aby je otrzymać, należy w komentarzu pod filmem odpowiedzieć na pytanie.
Kochani, co należy zrobić na szczycie, który właśnie zdobyliśmy, ażeby mieć cały rok szczęście?
Dwie pierwsze osoby, które dobrze odpowiedzą na nasze pytanie, otrzymają od nas magnes pocztą.
I dotarliśmy na parking. A dzisiaj zdobyliśmy świetny szczyt, weszliśmy na niego Via Ferratą. Było trochę adrenaliny, ale nie na Via Ferracie, tylko na drodze drwali. A Wam, jeżeli podobał się nasz film, to lajkujcie. Napiszcie nam w komentarzach, czy podobają Wam się nasze opowieści o szlakach, jak ta dzisiaj. No i oczywiście nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału. I do zobaczenia na następnej wędrówce. Cześć!